Wielki test energetyków od Michała Maty Matczaka ze współpracy z firmą oshee. Więc idź Energole.
To ja idę.
Ogólnie, na wstępie, po wielu bataliach, po wielu przekonanych drogach, labiryntach, krawężnikach, po drogach miejskiej dżungli, widzieliśmy 33 żabki i w żadnej nie ma smaku drugiego pineapple. Pineapple. Na ten moment mamy przygotowany tylko Cantaloupe Melon Mint. Prezentuje się troszeczkę w ten oto właśnie sposób. Design myślę, że jest no, taki jest, no cyberpunkowy troszkę też trochę.
Punkowy taki, co? Cyberpunkowy, no.
Ogólnie ta cała nuta jest taka właśnie rave'owo, punkowa, popowa, hyperpopowa. Też zaraz już do niej przejdziemy.
Jeden taki energetyk ma, słuchajcie, 66 mg kofeiny, 5-6 razy mniej niż wkdzik. I nie jest to energetyk zero, dlatego też myślę, że będzie bardziej kopał, bo jednak kofeina w połączeniu z cukrem dużo lepiej wchodzi. No i mocniej po prostu to boostuje. Może nie będzie takiego pierdolnięcia, anxiety i tak dalej, ale zdecydowanie powinniście poczuć mega fajny przypływ energii.
My dzisiaj testujemy ten Cantaloupe Melon Mint.
Jak pachnie? Uuu, przypomina mi zapachu bardzo białego monsterka.
To mięta mocno się wybija.
Lejemy, zobaczmy sobie, jaki to ma kolorek. Uuu, przeźroczysty mega.
Już widzę, że nie poczekałeś.
Już coś wiem. Jest taka woda żywiec zdrój z żabki, w smaku limonki z miętą.
Tak.
To jakbyście dodali gazu do niej i cukru, to macie bardzo podobny smak.
Tak. Tak, tak. Faktycznie to jest ten smak.
Na lato mega fajnie, takie schłodzone na lato.
Takie słodkie. Jest mega spoko wyważone.
Fajna jest nazwa, bo to jest taki rave potion, potion.
Potionki.
Smakuje trochę jak mojito.
Bardzo mi to przypomina mojego jednego kiedyś z ulubionych energetyków, Blacka Mojito. Teraz jak mi powiedziałeś o tym Mojito, to jest ten smak, ale podkręcony o wiele lepszy.
Co to jest w ogóle ta cantaloupe?
No tak, no tak melon, taki odmiana melona po prostu.
Melon, okej, dobra.
On mi siedzi ten smak, bo jest tak jak mówisz, na lato zajebisty. Jest naprawdę zajebisty na lato. Zamiast wybierać dzika, mógłbym to wziąć. Jeżeli to jest faktycznie taki, wiesz, naturalne składniki.
Zielona kofeina, guarana i yerba mate. Na opakowaniu jest napisane: produkt dopuszczony do sprzedaży dla osób poniżej 18 roku życia.
Nie oszukujmy się, fanbase Maty każdy zna. Wiemy jak jest. Jest to często bardzo poniżej 18 roku życia. I nas oglądają tylko do jak każdego streamera. Ale już chuj z tym energetykiem. oshee Rave Potion.
Mówił, że nutka będzie na jego nowym albumie.
Sprawdźmy, co tu Michał Matczak ugotował nam. Nie jestem fanem tych największych takich hyperpopowych bitów. Chyba kolejny koncert będzie w Robloxie. Wygląda, jakby Michał Matczak mógł zrobić koncert w Robloxie. Najpierw koncert robił Lil Nas X na pewno. Ken Carson robił koncert w Robloxie.
Też w Robloxie?
Ta.
Powiem ci, że bujam się do tego bitu, bo bit jest fajny, ale no to jest taka, mam nawet wrażenie, taka nutka pod reklamę.
Oshee X Mata.
A.
Rave Potion.
To dobrze strzelone. Ale podsumowując, spoko, spoko, kupujcie Energole Maty. Yo.